Aby nie wypaść całkiem z mojej ulubionej tematyki, do której zostałem w jakiś sposób zmuszony, bo nie było to moim pragnieniem, do tematyki spraw polsko-żydowskich, chciałbym tu powiedzieć trochę o pomocy udzielonej Żydom przez Polaków podczas okupacji tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty do tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Nam się wydaje, że wiemy wszystko, że wszystko zostało opisane, że nic więcej nie trzeba robić. Ze swojej strony daliśmy wszystko na tyle, że świat to przyjmie i od tej pory będzie normalnie. Nie, świat tego nie przyjmie i nie ma takiej możliwości, żeby przyjął, bo ten świat, który znamy, ten świat medialny, publicystyczny i pseudonaukowy jest taki, że to w ogóle go nie interesuje.
Kolejna moja książka pod tytułem Judaszyzm. Polecam Państwu tę książkę w sprzedaży w wydawnictwie Capital Book.
Pomoc Żydom udzielana przez Polaków ma też swoją drugą stronę, bo musimy wspomnieć, żeby pokazać to tło, jak to działało z drugiej strony. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym na ziemiach wschodnich Rzeczpospolitej, to praktycznie jest ponad połowa drugiej Rzeczpospolitej, mamy okupację nie niemiecką, gdzie Żydzi są rzeczywiście prześladowani, ale mamy okupację sowiecką, gdzie Żydzi są faworyzowani, a Polacy są prześladowani. I jaką tam mamy sytuację? Za pomoc Polakom w ukrywaniu się, jakąkolwiek innej formie, formie pomocy udzielanej Polakom tam pod, podczas tamtej okupacji, mamy świadectwa żydowskie, mamy świadectwa antyżydowskie, w tym sensie antyżydowskie, że pokazujące haniebną rolę mniejszości żydowskiej podczas okupacji sowieckiej. Czy było tak, że coś komuś groziło za pomoc Polakom? Oczywiście tak, pewnie Sowieci by jakieś tam sankcje wyciągali, ale nie było kary śmierci dla osoby, która tej pomocy udzielała, dla jego rodziny, czy nawet dla jego sąsiadów, tak jak to robili Niemcy w drugą stronę. Pod okupacją sowiecką były praktycznie nieograniczone możliwości dla społeczności żydowskiej, żeby Polakom pomagać. Czy spotkaliśmy się z takimi objawami? Czy były takie odruchy? Tak, były. Nie wolno tego negować. Tylko były na bardzo niewielką skalę. Nawet w mojej rodzinie mam ten przekaz rodzinny, że tego właśnie nie dnia, tylko tej nocy, kiedy rano Sowieci mieli przyjść i wywozić moją rodzinę na Syberię, przyleciał miejscowy Żyd, stateczny Żyd z siwą brodą, tradycyjny, który miał dwóch synów i przybiegł do mojej babci i tłumaczy, że musicie się ratować, bo jesteście na liście do wywózki. Moja babcia była wtedy ciężko chora, chora na tyfus, leżała, nie mogła się ruszyć z łóżka.
Dzieci, te dorastające, były przy niej, przecież nie zostawią matki samej w potrzebie. Zresztą za chwilę rzeczywiście przyszli Sowieci. Przyszli synowie tego Żyda, z czerwonymi opaskami, z karabinami. Tak jak ten ich ojciec tłumaczył, że on nie ma na to wpływu, że oni są skomunizowani i oni wypierają z siebie żydostwo, bo to są zdrajcy, bo idą z bolszewikami, idą z bezbożnikami. I gdyby takie świadectwa prożydowskie z tamtego okresu wydobyć, to po pierwsze byłoby to uczciwe i prawdziwe, a po drugie pokazywałoby skalę, w jakiej skali Żydzi byli skłonni pomagać Polakom. Ta skala była naprawdę niewielka. I teraz dopiero możemy przejść do skali pomocy udzielanej przez Polaków Żydom. A tu mamy już po okupacji sowieckiej, gdy to się roz-, już rozlało na cały właściwie kraj, co Żydzi wyrabiali pod okupacją sowiecką, czy to we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku w tych bandach skomunizowanych żydowsko-ukraińskich czy żydowsko-białoruskich, gdzie śmierć poniosło kilkanaście tysięcy ludzi, polskich żołnierzy, oficerów, policjantów, urzędników państwowych, księży, ziemian, osadników wojskowych, harcerzy i tak dalej. Oni byli mordowani, zanim przyszli Sowieci. Tuż przed. Dostali od Sowietów wolną rękę i robili to rzeczywiście. I mimo tej roli, jaką tam odegrali, Polacy im później pomagają. Polacy ich w znacznym stopniu, w takiej skali, jakiej mogą, ratują. Mamy olbrzymie zaniedbania. Gdy istniała tak zwana Polska Ludowa do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, Polska była tak naprawdę odcięta od Zachodu, od wymiany myśli, od nauki, od publikacji. Wiedzieliśmy niewiele, co tam się dzieje. To była głównie propaganda komunistyczna i te sprawy polsko-żydowskie zeszły na jakiś tam dalszy plan. Mieliśmy marzec sześćdziesiątego ósmego roku, który dzisiaj jest pokazywany jako era haniebna w dziejach Polski. Czego to strasznego dokonali Polacy. Nigdy nie zapomnę wrażenia wiele lat temu, gdy byłem na jakimś filmie znanego zresztą reżysera, którego nie warto tu przypominać, bo to jest po prostu wstyd za takich ludzi. Jest scena na cmentarzu, gdzie grupa młodych ludzi idzie, składa kwiaty, zapala jakiś znicz. Tam jest imię, nazwisko jakiejś młodej dziewczyny, tam bodajże dwudziestoletniej. Zginęła w marcu sześćdziesiątego, nie, czy zginęła tragicznie w marcu sześćdziesiątego ósmego roku. Nikt wtedy nie zginął, ale ta narracja jest powtarzana i wzmacniana. Jeśli prezydent Polski Andrzej Duda podczas wyda-, obchodów rocznicy marca sześćdziesiątego ósmego roku potrafił klęknąć na dworcu Gla-, gdańskim przed tablicą, która upamiętniała ich wyjazdy w luksusowych ekspresach do Paryża czy dalej po całej Europie, to znaczy, że co tak naprawdę się wtedy stało? Hańba dla nas, czy ucieczka dla tych, którzy tu tworzyli Polskę Ludową? Ostatnio przeczytałem dokument, który jest po prostu wstrząsający. To są podsłuchy dokonane przez Służbę Bezpieczeństwa w Żydowskim Instytucie Historycznym. Rozmawia między sobą dwóch Żydów, funkcjonariuszy tego instytutu. I jeden do drugiego, tam jest w ogóle ciekawa rzecz, bo oni tam nie skarżą się, że jest źle, że muszą wyjeżdżać, bo nawet część z nich tego pragnie, nie są przymuszani, o czym wprost mówią, ale jest takie jedno zdanie, które rzeczywiście każe nam się zastanowić. Czego ci Polacy od nas chcą w tej chwili? Przecież my za nich oczyściliśmy im Polskę z tego śmiecia i gnoju, czyli walka klasowa. Po czterdziestym czwartym roku eksterminacja polskich elit to było oczyszczanie Polski Ludowej ze śmiecia i gnoju. I oni mówią, my w tym braliśmy udział. Właściwie my to zrobiliśmy. Dzisiaj tego wszystkiego oczywiście nie ma, o tym się nie mówi, o tym się nie pisze. Ludzie się zaczynają bać tych tematów, a tak być nie powinno. Propaganda antypolska na Zachodzie, w tych środowiskach żydowskich, nie rozpoczęła się trzydzieści lat temu i nie jest związana z tak zwanym odzyskiwaniem mienia bezspadkowego, to co im się nie należy. To się rozpoczęło już w latach pięćdziesiątych w literaturze, później pojawiły się sztuki, coraz więcej publikacji, później następne publikacje, następne. Nastąpił zalew świata zachodniego publikacjami de facto antypolskimi. Nie byli to Francuzi, nie byli to Brytyjczycy, nie robili to inni, to robiły środowiska żydowskie w tych krajach. Jeśli ogląda się wycinki z prasy z tamtego okresu, nawet z lat sześćdziesiątych, w Ameryce Południowej, czy w Indiach, w Australii, w Nowej Zelandii, to są nazwiska autorów żydowskich. I wszędzie są jadowite szpile wbite w polskość i w Polaków w ogóle. Jacy to my byliśmy źli. Ale komuny to w jakiś sposób nie interesowało, komuna tego nie ruszała. Polska została odcięta od Zachodu, więc społeczeństwo polskie miało o tym wszystkim bardzo niewielkie pojęcie. I przychodzi rok osiemdziesiąty dziewiąty, lata następne, koniec cenzury, erupcja tej nienawiści z tamtej strony i nagle szok. Jak to jest możliwe? Tyle tego? Tak, to były tysiące publikacji już wtedy, w których były tak jadowite rzeczy, że to się nie mieści w normalnej głowie. Jeśli są oskarżenia, że polskie dzieci, pięcio-sześcioletnie dzieci, chodziły naokoło getta Łapały każdego Żyda, który usiłuje zbiec za kołnierz i odnoszą go do gestapo. Ile takie dziecko jest w stanie podnieść? Siatkę z zakupami, dwa kilogramy, już im się rączki obrywają. A tu nagle łapią dorosłego Żyda za kapotę i, od, i odnoszą go do gestapo. Tylko jak się to czyta gdzieś na, na zewnątrz, daleko, to nikt nie zwraca uwagi na szczegóły. Ale ta jadowita propaganda była cały czas. Jest to tandeta publicystyczna i pseudonaukowa. Ale jeszcze gorsze jest to, że mamy tą piątą kolumnę w Polsce. Ta tandeta jest produkowana tu i teraz, na bieżąco. Tu, teraz, ale od wielu lat teraz. Całe te trzydzieści lat. Zostało to budowane strukturami, fundacjami, różnego rodzaju instytucjami, które całą uwagę poświęcają tylko na to, jacy to Polacy byli niedobrzy. Nie ma takiej sprawy, której nie dałoby się pokaleczyć, odkręcić, skrzywić i wypaczyć. Robią to za pieniądze polskiego podatnika. Później to tłumaczą na język angielski i wychodzą źródła. No zobaczcie, Polacy sami o sobie tak piszą. Jak możemy to odrzucić? Musimy to przyjąć. I oczywiście te siły wiedzą, co robią i dlaczego to robią. Poziom tego wszystkiego jest po prostu żenujący. Jak ktoś nie ma o tym wszystkim pojęcia, to tego nie widzi. Ja w tej pewnej recenzji napisałem takim dwojgu autorom, Barbarze Engelking, kiedyś Boni, i Dariuszowi Libionce, którzy pisali o Żydach powstańczej w Warszawie. Napisałem im na końcu, że się po prostu nie znają na Żydach. Oni się znają, tylko wiedzą, że my się nie znamy i można nam wcisnąć dosłownie każdy szajs, najgorszy, jaki tylko można sobie wyobrazić, że to jest prawda. Co prawdą oczywiście nie jest. Jaki jest ich poziom? To chciałbym pokazać na niewielkim przykładzie. Bardzo cenna książka Gunnara Paulsona, Utajone miasto. Żydzi po aryjskiej stronie Warszawy, tysiąc dziewięćset czterdziesty do tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty, czyli pięć lat okupacji niemieckiej, opisanie Żydzi w Warszawie. Do wybuchu Powstania Warszawskiego, już po likwidacji getta, przetrwało kilkadziesiąt tysięcy Żydów ukrywających się po tak zwanej stronie aryjskiej. I gdyby nie powstanie, gdyby nie zniszczenie Warszawy wraz z jej ludnością, znacznie więcej tych Żydów by się uratowało, ale pamiętajmy, że ukrywanie jednego Żyda to nie jest jedna osoba na całe kilka lat. Ci ukrywani przechodzili z rąk do rąk, z mieszkania do mieszkania. I w skrajnych przypadkach brało w tym udział nawet kilkadziesiąt osób, a z pewnością kilka. Trzeba było zmieniać miejsca, dostarczać im żywności, dokumentów, bo część z nich wychodziła i tak dalej, lekarstwa, musiał przyjść lekarz. To były także porody. To jest cała wielka, skomplikowana sfera, o której my sobie nie zdajemy sprawy, co to znaczy pomagać, co to znaczy kogoś ukrywać. I w tej książce Paulsona jest rzecz następująca. On opisuje pewne rzeczy, o których nie bardzo ma pojęcie, bo się opiera na Gazecie Wyborczej, ale jest przypis. Przypis, który został wprowadzony przez takich koryfeuszy nauki antypolskiej w Polsce, jak Barbara Engelking, wtedy jeszcze Boni, i doktor Jacek Leociak. I tam jest przypis do publikacji z Gazety Wyborczej. Cytowany dokument przytoczony z mojej publikacji i jest podany to w rzecz, ta rzecz w sposób następujący. Leszek Żebrowski, Paszkwil Wyborczej, Warszawa tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Książka Żebrowskiego jest w większości obelżywym atakiem ad hominem na Cichego i Gazetę Wyborczą. Czy ja tam napisałem, że Gazeta Wyborcza jest garbata, że Cichy jest rudy i wredny? Przecież tam tego nie ma. Co to znaczy atak ad hominem, czyli na osobę? Tam nic takiego nie ma. I dalej. Połączonym z apologetyczną, lecz słabo udokumentowaną obroną A K i N S Z. Czyli tak jak oni piszą, że A K i N S Z mordowały Żydów, ja pokazuję, że to jest nieprawda na podstawie tych samych dokumentów, które oni przytaczają, że było odwrotnie, to to jest słabo udokumentowana moja apologetyka. Ale ma tę zaletę, czyli moja publikacja, że cytuję pewne dokumenty obszerniej niż to uczynił Cichy. I w tym momencie mamy kompromitację. Jaką? Na czym ona polega? Na tym, że te osoby, które rzekomo tym się zajmują w sposób profesjonalny, nie znają archiwów, żerują na tym, co ktoś gdzieś opublikował. I tu znaleźli w Gazecie Wyborczej, o, tu mamy źródła, a tu jakiś Żebrowski zanegował, napisał więcej. No, tu mamy trochę więcej, ale sami nie wykonują tego, co w pracy umysłowej jest konieczne i niezbędne. Przejścia się po archiwach, przeszukania, znalezienia i zrozumienia. Po tamtej stronie takiego zrozumienia nie ma. A mówię o tym wszystkim przy okazji serii wydawniczej, którą robi Instytut Pamięci Narodowej. Relacje o pomocy udzielanej Żydom przez Polaków w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Mam przed sobą jeden z tomów, to jest tom pierwszy, Dystrykt Warszawski Generalnego Gubernatorstwa. Te publikacje są bezcenne, bo są źródłowe, ale jeśli nie pójdziemy jeden, dwa, trzy kroki dalej, to te publikacje pójdą w większości na marne. Dlaczego? Bo ta wiedza ma się znaleźć w podręcznikach szkolnych. Ta wiedza musi się znaleźć w podręcznikach akademickich. To nie tylko specjaliści mają się tym zajmować. To ma trafić do szerokiego społeczeństwa, które ma mieć pojęcie o tym, jak naprawdę było.
W trzeciej, tak zwanej trzeciej, cieciej Rzeczpospolitej mamy zalew tej tandety antypolskiej ze strony środowisk żydowskich. To są publikacje, ale także filmy, to jest coraz częściej teatr, cała ta sfera pseudokultury, gdzie ten jad nienawiści jest stale wstrzykiwany jak niesprawdzona szczepionka. Tylko my tu nie jesteśmy szczepieni, tylko jesteśmy wszczepieni w coś, co nam tylko i wyłącznie może zaszkodzić. Za nasze pieniądze w instytucjach przez nas zaakceptowanych i cały czas finansowanych, obficie dotowanych, powstają paszkwile na nas i na Polskę. Czasami mi się wyrwie coś niechcący. Jak wspomniana tu Barbara Engelking określiła pewną gazetę, która do niedawna miała tak wielkie znaczenie. Gazeta Żydowska, czyli Gazeta Wyborcza. Tak, to jest prawda, ona się przejęzyczyła, ale powiedziała prawdę. To jest ta piąta kolumna, która dokonuje rzeczy niezwykłej. Żydzi, których prawie w Polsce nie ma, jak oni twierdzą, jest tylko antysemityzm bez Żydów, którzy mają tyle instytucji i mają tak obfite dotacje i robią z nami, co chcą. Mogą pisać tak jak Grabowski, jak cała ta reszta tego towarzystwa, jak przedtem Gross, i oni jeszcze wrzeszczą, że to jest wolność nauki, czyli kłamstwa i paszkwile mają się mieścić w kanonach wolności naukowej. To znaczy, gdybyśmy my o nich tak pisali, to byłby wrzask w drugą stronę, że tak oczywiście nie wolno, ale im wolno wszystko. Czy naprawdę wolno i czy tak być powinno? Mówiąc o tych świadectwach polskich, o pomaganiu Żydom, trzeba wspominać te rzeczy, które nie są nagłaśniane albo gdzieś szybko przemijają w całym tym głównym ścieku tej publicystyki i pseudonauki żydowskiej w Polsce, gdzieś tam umykają i właściwie tracimy to z pola widzenia. Pamiętam taki artykuł w jednej z lokalnych gazet, bodajże na Opolszczyźnie, z początku lat dziewięćdziesiątych, gdzie była przytoczona straszna, po prostu przygnębiająca historia. Oto człowiek, który gdzieś tam dogorywał, miał ciężko chore nerki, trafił na jego trop dziennikarz, który zainteresował się tym, że rodzina tego pana ratowała w czasie okupacji Żydów. To było gdzieś w województwie lwowskim. Bardzo biedna rodzina, liczna, która odejmowała sobie od ust, żeby tych Żydów gromadkę ratować. I tych Żydów uratowali. Ale przedtem, przed końcem okupacji, oni zażądali, że chcą mieć więcej i lepiej. Nie mogą być żywieni byle jak. Mamy tego dosyć, warunki są skandaliczne, siedzimy w jakiejś norze zawilgoconej, jemy byle co, to my pójdziemy do Niemców i niech już skończą z nami i z wami. I ci ludzie dożyli te ostatnie tygodnie okupacji, odejmując sobie dosłownie wszystkiego od ust, żeby tych Żydów zaspokoić, żeby do tych Niemców rzeczywiście nie poszli. Może by nie poszli, ale sama groźba była wystarczająca. Później minęły lata, kontakty nie były utrzymywane.
Z tej rodziny został już tylko ten jeden pan. Gdy opowiedział dziennikarzowi swoją historię, on się tym przejął, odszukał te nazwiska, znalazł dwóch przedstawicieli tej rodziny w Nowym Jorku. Jeden był właścicielem jakichś dwóch fabryk, także był człowiekiem bardzo majętnym. Napisał do niego, opisał mu historię, że tu człowiek dogorywa, ciężko chory, nie ma na lekarstwa, może by jakaś pomoc się przydała za to, co on i jego rodzina zrobili. Po jakimś czasie przyszła paczka do tego człowieka. Trzy czy pięć kilogramów pomarańcz z Nowego Jorku. W paczce, wiadomo w jakim stanie, po transporcie. Cała pomoc, całe odwdzięczenie się za to, co on zrobił. I już podczas okupacji miały miejsce wydarzenia, które wstrząsają. Właśnie ostatnio znalazłem dokument, który tu częściowo Państwu przytoczę. Nad tym dokumentem, to jest dokument delegatury rządu na kraj z początku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Poniższych wiadomości nie wolno ujawniać nawet w szczegółach. Z obrotu prasowego są one wyłączone. W razie niedopełnienia tych obowiązków dopływ informacji zostanie przerwany. To były względy bezpieczeństwa, że to zostało tylko i wyłącznie w archiwum, nie było nawet w publicystyce konspiracyjnej. W związku z tym takie fakty nam umykają uwadze. My o nich nie wiemy. A dokument brzmi następująco. W okresie od dwudziestego dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku do dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku poczyniono następujące ustalenia. Jest rozpracowanie. Sprawa szwedzka. Ostatnio ustalono, że tak zwana sprawa szwedzka wynikła z denuncjacji. Po utworzeniu getta w Warszawie z Polonii amerykańskiej w U S A zwrócono się via Szwecja do szeregu osób w Warszawie z propozycją akcji pomocy Żydom. To musiały być osoby inteligenckie, gdzieś z tego kręgu utrzymujących przed wojną jakieś kontakty towarzyskie, rodzinne, przemysłowe, naukowe ze Szwecją, z krajem neutralnym, dlatego było im łatwiej. W Warszawie powstał komitet dla dysponowania zaofiarowanymi funduszami, złożony z osób związanych z instytucjami szwedzkimi. Z nadsyłanych pieniędzy część według ustalonego rozdzielnika przeznaczano na organizacje niepodległościowe, pomoc więźniom politycznym, rodzinom oświęcimiaków i tym podobnym, a tylko część przekazywano Żydom do getta. Żydzi znali ten rozdzielnik. Lecz niezadowoleni z wysokości otrzymywanych zasiłków zaczęli szantażować komitet, a w końcu zdenuncjowali go. Aresztowania objęły przeważnie osoby bezpośrednio zaangażowane w komitecie. Większość z nich, około trzydziestu, przewieziono do Berlina i postawiono przed sądem wojennym za zdradę stanu. Wprawdzie oskarżonym przyznano prawo do obrony, lecz wyznaczono jednego obrońcę Niemca, obrońcy z wyboru natomiast nie dopuszczono. To była Trzecia Rzesza, państwo prawa, demokracja zachodnia, system wartości europejskich, dzisiaj nam też narzucanych. Wyrokiem, wyrokiem dwadzieścia dziewięć osób skazano na śmierć. Odrzucili oni możliwość starania się o łaskę i prosili o niezawiadamianie rodzin przed wykonaniem wyroku. Odrzucili możliwość starania się o łaskę. Wybrali śmierć z godnością niż płaszczenie się przed Niemcami ludobójcami. Egzekucja nastąpiła rzekomo dziewiętnastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w Berlinie. Dlaczego my o tym wszystkim nie wiemy? Dlaczego tego nie pokazujemy? Powinniśmy pokazywać i też ofiarę, jaką ponosiliśmy. To nie było tak, że Polacy pomagali i nic za to nie groziło. I nic się w związku z tym nie działo. Co więcej, ci, którzy pomoc otrzymywali, potrafili być tak perfidni, że szli do Niemców, oskarżali tych, którzy im pomagają i ci ludzie byli mordowani. Jak to nazwać? Są na to jakieś słowa, czy raczej słów brakuje? I dopiero wtedy zrozumiemy te zachowania i te postawy, jak wrócimy do takich książek, niestety wydana w latach dziewięćdziesiątych, chyba później niewznawiana, Izrael Szahak, bardzo uczciwy Żyd. Żydowskie dzieje i religia. Żydzi i goje, trzydzieści wieków w historii. Polecam każdemu taką lekturę. Niech to przeczyta, niech się zastanowi, niech zacznie rozumieć, stąd, skąd ta wielka nienawiść w świecie przeciwko nam. Za to, że pomagaliśmy, jesteśmy współwinni. Za to, że dawaliśmy z siebie wszystko, jesteśmy oskarżani. Za to, że pomagaliśmy wtedy, już wtedy byliśmy oskarżani do Niemców. I z Niemcami jest komitywa, a Polacy są najgorszymi wrogami. Z pewnym opóźnieniem, ale chciałbym publicznie wyrazić swoją wdzięczność i złożyć gratulacje profesorowi Jerzemu Robertowi Nowakowi. W tym roku wyszła potężna książka, prawie sześćset pięćdziesiąt stron, o Jerzym Robercie Nowaku, Świadectwa. Jest to zbiór różnego rodzaju artykułów, przyczynków i różnego rodzaju gratulacji składanych panu profesorowi przez bardzo przeróżne osoby z różnych środowisk. Oczywiście książka będzie trudna do zdobycia, ale tym, którzy się interesują i samą postacią, i problematyką, którą on się zajmował przez tyle lat, bardzo gorąco polecam.